Witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie na kanale Jawor, ale leniwy. Zasubskrybujcie kanał i pokażę wam coś specjalnie dla was. Zainwestowałem w kamerę i specjalnie na ten kanał będzie dużo lepsza jakość dzięki temu, że mamy w końcu lust-, znaczy lustrzankę, no aparat podpięty Soniacza pod O B S-a, a nie gównianą kamerkę streamerską. Także zostaw subika, zostaw łapkę w górę za to, że kupiłem nową kamerkę specjalnie dla was, bo zarobiłem już, słuchajcie, na czternastu filmach całe sto złotych, także postanowiłem, że zainwestuję w kamerę, bo na tym kanale naprawdę dużo pieniędzy zarabiam. Ale nieważne, ważne jest to, że słuchajcie, oj, jest brzydki duży ekran, ale zaraz brzydkiego dużego ekranu nie będzie, zaraz będzie mały, yy, tylko Minecraft. O! Ważne jest to, że na kwadratowej masakrze jest zero osób. Mamy godzinę osiemnastą czterdzieści, yy, poniedziałek, wtorek, środę, środę. Środę chyba. Mamy środę. Dobrze mówię? Jest środa dzisiaj? Jak wy to oglądacie, to jest... Nie, wtorek! Jak wy to oglądacie, to jest środa. W każdym razie, e, na kwadratowej masakrze jest zero osób. Wejdźmy na serwer. I słuchajcie, w dniu dzisiejszym mamy bardzo ważne zadanie. E, Daj znać w komentarzu, co sądzisz, że to jest, yy, bo zdaniem widzów to jest piwo na czacie, na Twitchu, a się mylą. Słuchajcie, ostatnio skończyłem tutaj, ze względu na to, że weszliśmy tam i tam nie doszliśmy. I nie mam zamiaru tam iść. Mam zamiar iść zupełnie gdzie indziej. Mianowicie, moi kochani widzowie na kanale Jawor ale Leniwy i widzowie na Twitchu, bo to oczywiście jest nagrywane właśnie w tym momencie na Twitchu, Twitch T V slash Jawor, polecam serdecznie, streamki są co drugi dzień. A my, słuchajcie, idziemy. E, idziemy do naszej bazy, ze względu na to, że musimy zrobić pranka. Musimy zrobić pranko zagadkę na Young Mikim, ponieważ Young Miki ma coś bardzo fajnego i bardzo rzadkiego. I my to w dniu dzisiejszym, słuchajcie, mu schowamy i zrobimy mu zagadeczkę. A na końcu zagadki będzie miał głowę zombiaka do zdobycia, która jest mimo wszystko dość rare. Zobaczcie, o, mój kumpel idzie, także damy mu na końcu zagadki głowę zombiaka. Myślę, że jest to spoko opcja. A i przy okazji też zrobimy mu pranka potem, ale to może w następnym odcinku, także koniecznie subskrybuj, żeby żaden odcinek cię nie pominął. A my, słuchajcie, już dochodzimy. O nie, i tu jest ten, on nas walnie tak mocno, że musimy uciekać, bo one walą jak powalone. Dobra. Więc słuchajcie, moi kochani widzowie, Young Miki ma tutaj wyspę. I na tej wyspie ma pandy. I na... I, i powiecie, no dobra, ale po cholerę, skoro pand jest dużo. Otóż nie. Ta panda jest jedyna. Jest to jedyna brązowa panda na serwerze. I my, słuchajcie, mu ją schowamy. Ale Young Miki pomyśli, że my gdzieś ją wyprowadziliśmy. No a przecież my jesteśmy na kanale Jawor ale Leniwy. Dlatego schowamy ją pod spodem. Yy, wykopiemy dziurkę, schowamy ją na dole i elo. I tyle będzie z pandy. Taki jest plan, tylko potrzebujemy więcej dirta. On ma tu dwuwarstwowego dirta. Poczekajcie, cyk.
Cyk. Dobra. Robimy coś takiego. To wystarczy? Nie, jeszcze niżej trzeba tego dirta postawić. To musimy jednak tego dirta troszkę więcej wykopać. Oczywiście to jest quality prank, słuchajcie. Miki się tego totalnie nie spodziewa. To jest pranko zagadka, ale na końcu będzie miał całkiem przyzwoitą nagrodę do zdobycia. Także y, same plusy, same plusy, a przy ok- Halo? A przy okazji będzie miał content darmowy, darmowy, jak najbardziej. Tak samo darmowy content jest na tym kanale, dlatego zasubskrybuj go koniecznie, jeżeli tego jeszcze nie robisz. A my, słuchajcie, robimy coś takiego. Nie takiego, tylko, no tylko ja jestem tu headem i nie potrafię stawiać piasku. Coś takiego, o! Okej, i teraz to, słuchajcie, trzeba zabudować tutaj. Tu wykopać. Kurde. Dobra, poczekajcie, zrobimy to tu, tu. Tak, o! Ale jestem super człowiekiem i super budowniczym w Minecraft, nie? Poczekajcie, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. No i wyrzuciłem tą głowę! Dobra, okej, okej, chillera, chillera. Wypłyniemy sobie tutaj, wypłyniemy. Tu jeszcze trzeba z tej strony zabudować. O, zrobimy to w ten sposób, cyk. Okej. I hop, to możemy rozkopać. I teraz jest idealnie. E, tylko ta panda jeszcze musi tu wpaść i będzie perfekcyjnie. Dobra, hop. Ta piruety w ogóle robi. Dobra, pandzioszka, idź tam. Tu cię schowamy. Nie no, nie utopię mu brązowej pandy, dobra. Jest gotowe. Widzowie na Twitchu, w sumie to mój moderator Exi chce, żebym ja ją utopił, ale jej nie utopię. Ona będzie schowana tutaj, tylko teraz trzeba wziąć dirta, żeby to zabudować. Ale to... Super jesteś, Jawor. Tego dirta możemy wziąć stąd. O! O! Dobra, dwóch dirtów nam brakuje tylko. Ale to żaden problem, zaraz się z tym uporamy. Teraz powinno być git. O! Dobra. Panda jest schowana. Teraz musimy iść tylko po tabliczki i zrobić mu zagadkę. To jest ziemia, Jaworku, a nie piasek. Powiedziałem piasek. Jeżeli powiedziałem piasek, to przepraszam najmocniej. Zdarza się każdemu, nawet tym najgorszym. Dobra, weźmiemy to. Weźmiemy sobie to. E, zrobimy tak. I tu zrobimy, słuchajcie, sobie tabliczki.
Jak ją z miecza, pa-, z miecza, z miecza pacniesz, to będą fajerwerki? Ta, normalnie. Dobra, a! I jeszcze musimy postawić tu tabliczkę. Gratuluję. Wygrałeś głowę swojego brata. Dobra, okej. Cyk! I tu będzie głowa jeszcze jako nagroda, tylko znowu muszę stąd wyjść jakoś, ale to żaden problem nie będzie raczej. Cyk, cyk. Okej. Teraz tak. Tutaj stawiamy mu tabliczki. Tabliczki może. Hej, Miki. Twoja brązowa panda była bardzo... Yy, bardzo niegrzeczna. Dlatego poszła grać na maszynach do Mandzia. Szukaj, a znajdziesz. Okej, dobra. Idziemy teraz na maszyny do Mandzia, na których swoją drogą graliśmy kilka odcineczków temu. Jeżeli nie oglądałeś, to bardzo zachęcam. Normalnie dałbym kartę gdzieś tam u góry, ale jest no... Kurczę, widzowie, jesteśmy na kanale Jawor, ale leniwy. Dlatego karty nie dam. Udajesz przez tą dziurę ucieknie. Tam była dziura jednokratkowa. Panda jest zbyt ulana. E, panda jest pochodzenia ewroniastego, a no, no to jest zbyt ulana. Nie przeciśnie się przez jedną dziurę. Ona potrzebuje większą dziurę, żeby uciec. E, a my, słuchajcie, idziemy tam i tam postawimy mu kolejną tabliczkę. I tam damy mu równanie, które zaprowadzi mu na kordy, go na kordy pięćset pięćset na przykład. Czekajcie, pięćset na pięćset będą odpowiednie, pięćset na pięćset będą odpowiednie. E, muzycz, muzyczka jest chyba troszkę za głośna, dlatego... A, po prostu wam zmienię nutkę na taką bardziej chillową, przy której możemy sobie porozmawiać. E, o czym moglibyśmy porozmawiać? A, ogólnie, słuchajcie, mam całą rękę poparzoną, ze względu na to, że nagrywa, nagrywam od dwóch dni film na główny kanał, na kanał Jawor. Jeżeli nie znasz tego kanału, to ja nie wiem jeszcze, co ty tutaj robisz, dlaczego na kanał Jawor nie poszedłeś, tam jest lifestyle, polecam serdecznie. I ogólnie yy, robiliśmy coś mega czasochłonnego z Olciem. Film z tego będzie w czwartek. Także polecam serdecznie w czwartek, jeżeli to oglądasz jakimś cudem w czwartek o osiemnastej piętnaście na przykład, to możesz wpaść zobaczyć. Ale generalnie mam poparzoną całą rękę i tu mam poparzenia drugiego stopnia, także jest grubo, jest grubo. E, tak samo grubo jest na tym kanale i tak samo gruba będzie ta zagadka. Trochę Miki się nabiega, żeby, słuchajcie, znaleźć swoją pandę, <laughs> która jest schowana w jego bazie. Dobra, dopływamy.
Cyk. I to jest gdzieś tutaj, nie? Jesteśmy dalej sami na serwerze. Wow. To jest w ogóle cud. Że o tej godzinie jesteśmy sami na serwerze. Dobrze. Jesteśmy... Teraz tutaj jest maszyna Mandzia. I teraz my tą tabliczkę, słuchajcie, postawimy tutaj. Hej, Miki. Oblicz. X równa się... I teraz tak. Miki jest... No, nie oszukujmy się, no. Miki, słuchajcie... Za mądry chłopak nie jest. Dlatego mu zrobimy coś prostego i na przykład mu zrobimy... Em, dwadzieścia siedem razy trzydzieści dwa, y, trzydzieści dwa minus... Poczekajcie, bo to mi musi wyjść, ja to szybko policzę. dwadzieścia siedem razy trzydzieści dwa to jest osiemset sześćdziesiąt cztery. Minus, minus musi być trzysta sześćdziesiąt cztery. trzysta sześćdziesiąt cztery podzielić na siedem to jest pięćdziesiąt dwa. Czyli pięćdziesiąt dwa razy siedem. Czekajcie, pięćdziesiąt dwa razy siedem. Okej. Minus pięćdziesiąt dwa razy siedem. E, I to jest Z równa się dwa razy tysiąc. Nie, albo nie. dwadzieścia jeden razy siedem, sześć, powiedzmy. dwadzieścia jeden razy sześć plus trzysta siedemdziesiąt cztery. trzysta siedemdziesiąt cztery podzielić na dwa. Plus sto osiemdziesiąt siedem razy dwa. I w ten oto sposób Miki ma kordy pięćset na pięćset. Teraz idziemy na kordy na pięćset na pięćset i tam postawimy mu kolejną tabliczkę, czyli to będzie tutaj i tam. Okej, idziemy. Oczywiście <laughs> używałem kalkulator, no nie liczyłem tego w głowie. No szanujmy się, jestem leniwy, nie? Dobra. <clears throat> Ja w tym czasie sobie łyknę napój. Zgadłeś już w komentarzu, co to jest? Jeżeli nie zgadłeś, to zgadnij teraz. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to w ogóle napisz yy, Jawor, jestem kozakiem, no bo jesteś kozakiem, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, a my, słuchajcie, biegniemy dalej. Siema Wachu, witam cię na streamku na Twitchu. E, wiecie, przy okazji wypada, mimo że nagrywam odcinek, żebym odpowiedział widzom na czacie, e, bo oni są super. I to dzięki nim jestem tutaj, gdzie jestem. Dzięki wam też, że to oglądacie. Jestem tu właśnie i robię quality, quality zagadkę. pięćset... Czekajcie, bo to będzie pod wodą w ogóle chyba. Chociaż, czekaj. Będzie pod wodą.
Jesteśmy na pięćset i płyniemy do pięćset. Okej, to będzie tutaj. Na tej kratce. Teraz tak. Tutaj możemy go zaprowadzić na ekspiarkę Paczola. Pandy boją się potworów. Tam, gdzie musisz iść, jest ich sporo. Są wysoko i spadać się nie boją. Okej, będzie wiedział. Mam nadzieję, że domyśli się, że chodzi o ekspiarkę Paczola. Teraz idziemy na ekspiarkę Paczola. Yy, I na tej ekspiarce postawimy mu tabliczkę, ale gdzieś z tyłu, żeby trochę się namęczył chłopak. I ten odcinek trwa już trzynaście minut, a nie dziesięć zero jeden, także musicie to docenić, bo się postarałem. No przyznaj sam w komentarzu, czy się postarałem. No postarałem się, słuchajcie, robię wam zagadkę, robię wam dedykowany odcinek na kanał Jawor ale leniwy. No przecież to jest coś pięknego, coś wspaniałego w ogóle. Idziemy, słuchajcie, do naszej bazy. A, by the way, będziemy musieli wybrać się do tej twierdzy w końcu z Lugolem i zwiedzić ją bardziej niż byliśmy, bo w sumie nie byliśmy przez to, że mieliśmy jeden Lugol. Okej. Teraz trzeba osiem minut, a nie dziesięć, więc podziel na dwa filmy. Ja nie będę taki dla moich wspaniałych widzów na kanale Jawor ale leniwy. Ja dla nich zostawię długi, fajny film. E, oczywiście nie zmontowany, no bo to nie w moim stylu na tym kanale, ale będzie bardzo fajny, bardzo ciekawy. Już słuchajcie, dochodzimy. Cyk. Okej, zrobimy mu jeszcze dwie zagadki, jedną tam i drugą na tym moście, powiedzmy, na drzewie, o. I niech szuka na tym moście. Ja wiem, że mogę więcej odcinków z tej zagadki. W ogóle co to jest za dom? Jaka jest logika tego domu, Yoshi? Czemu to wszystko wisi w powietrzu? Ja nie wiem, czat. Nikt nie jest w stanie pobić mojej pięknej willi na tej edycji, nie? Naprawdę. Nie ma ładniejszego domu. W ogóle powinniśmy tu przejść dookoła i zobaczyć, co się, co się dzieje. Może w następnym odcinku się przejdziemy, zobaczymy, pomyślimy. A tymczasem yy, już prawie dopływamy. Paczol ma Lugole. O, to już wiem, skąd wynajdę Lugole w następnym odcineczku. Dobra. Dopływamy. By the way, Paczol tutaj zrobił paysigny i nikt chyba nigdy z nich... Dealerek tysiąc. Wytyfy? Dealerek gra na serwerze? O kurde. A to ciekawa sprawa jest. Tak samo ciekawe jest płynięcie na przykład do góry wodą.
Bardzo ciekawe. Co to tu powstało? Ej, tu jeszcze coś powstaje. Patrz, on jest niesamowitym człowiekiem. Ja nie wiem. Nie wziąłem bloków ze sobą. Mam nadzieję, że tu będą jakieś bloki, żeby móc się zbudować. Mam Silk Toucha, dobra. Są jakieś bloki? Są. Okej. Dobra, plan jest taki, że wyrzucamy te ryby. Silk Touchujemy się tutaj. Idziemy tutaj. Panda tu była, lecz do mostu doskoczyła. Do tego, który jest... Nie chce mi się ten... Dobra, okej. Do tego, który jest najstarszy na tym e, sezonie. Także idź, szukaj, bo nie będzie pandy w jej schronie. Okej, dobra, gotowe. Idziemy stąd. Zniszczymy oczywiście, że później pójdę zabudować to szkło. Nie będę wam czasu antenowego na odcinku na to marnował, bo jestem super. Teoretycznie mógłbym iść, wtedy odcinek byłby dłuższy. Wtedy nie zarobiłbym na nim siedem złotych, tylko na przykład jedenaście. Ale tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żeby robić dla was fajny content, quality content i żebyście mieli co oglądać, jak nie oglądacie streamków na Twitchu. Co prawda wolałbym, żebyście oglądali streamki na Twitchu i żeby was było więcej tutaj. Ale spokojnie, dopływamy. I tam mu postawimy już ostatnie tabliczki, którego zaprowadzą oczywiście do jego bazy, no bo no jesteśmy leniwi, no nie oszukujmy się, no jesteśmy leniwi, także idziemy. Czy tylko mi się wydaje, czy K M umiera? I zer. Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Ja jestem sam na serwerze, jest właśnie godzina osiemnasta pięćdziesiąt siedem. Co ty gadasz? Serwer tętni życiem. Idziemy do góry. Okej. I tu postawimy mu tabliczki. Zniszczymy dwa liście. Brawo. Przeszedłeś, przeszedłeś ciężką drogę, żeby uwolnić pandę, która jest zakopana pod twoją wyspą.
Z prezentem. Okej. Miki ma, słuchajcie, zrobioną zagadeczkę. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep jaworwear kropka p l, a my widzimy się w kolejnym odcinku już jutro, bo teraz daily będzie. Przepraszam was za brak jednego odcinka, musicie mi wybaczyć, nie miałem po prostu kiedy nagrać. Ja z wami się żegnam e, łykiem mojego napoju, którego mam nadzieję, że znali, zgadliście w komentarzu. Trzymajcie się, pa pa, cześć!